Siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z Minecraft Bedwars na serwerze craftcube.pl www.craftcube.pl i nagrywamy Minecraft Bedwars, ale musimy zbudować jak największą obudowę z obsydianu.
Ale pobijamy rekord świata.
Ta,
Znaczy rekord Polski.
podobnie jest, mamy nadzieję.
Ten to nawet nie kto to jest polski Nate.
No i zbudujemy warstwę obsydianu jak największą. Planujemy zrobić 5, jak się nie uda to 4.
Ej, na tej mapie można z kilka tych warstw na spokojnie zrobić.
I no, dosłownie tu jest do... Czekaj, tu jest na ile warstw? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No na trzy warstwy jakieś tu jest taka ta czarna wełna.
A jest jeszcze więcej mi... A tak jeszcze... Ale ty wiesz, że możemy dobudować jeszcze miejsce.
No wiem, przecież jakby tu jest dużo więcej warstw. Teraz
Więc rekord będzie chyba zmiażdżony dosłownie.
różowi nie żyją, czarni... Nie ma czarnych, to są biali. Dobra, nieważne.
Obudujmy łóżko na przykład czymkolwiek lepszym.
A, no właśnie, bo my nie mamy w ogóle obudowanego łóżka.
Endstone, od razu endstone weźmy.
Widzowie, bo najpierw zrobimy zwykłą budowę, tak,
Żeby było bezpiecznie.
żebyśmy w ogóle mieli co obudować.
Ja mam deski.
A, no to już. Ej, bo żółci się budują na diamenty. Dobra, to ja będę obudowywał drewno wełną jeszcze.
To nam nie starczy, trochę brakuje.
Czego brakuje ci?
Chyba dwóch desek brakuje. Dobra, w dupę i tak jest mocno obudowane, to nie jest ważne. Ważne, że jest jakkolwiek obudowane.
Czekaj, ty wydałeś nasze złoto na deski?
A to było 4.
No tak, no to to jest 1/3, nie, 1/4 seta.
Ty pomóż! A nie, trzymam dystansję. Jaki debil!
Co? Chciał SS-a?
Nie. Łóżkiem rozwaliłem, ucieczka!
No to lecimy na nich.
Nie mamy stary!
Bierzmy ich.
Leży? A będzie dym...
Pierwszy, no i drugiego.
O, jest piorun!
Jeszcze drugiego. TNT postawił.
No kurde, go żeby był jaki ładny piorun.
Dobra. TNT postawił, dobra, przeżyliśmy.
No ale teraz skupmy się jedynie na uzbrojeniu się i na zrobieniu tej warstwy potężnej.
No to pierwszy żelazny secik.
Już leć na M, już leć na M.
Na M lecieć? No dobra.
Leć już.
Ej, bo ten niebieski, niebieski, niebieski morski, czy tam... Ja... Kurde, no od tyłu mnie zaatakował. W ogóle nie mogłem go... Ej, uważaj, bo on idzie do ciebie chyba. A nie, na diaksy poszedł, na diaksy poszedł, dobra.
Założyłem. A wiesz, że teraz będę chciał zrobić najlepszego?
No, co będziesz chciał, co będziesz chciał? Weź se seta kup.
Weź sobie seta kup. Ej, strzelają do nas! Firebola strzelił ktoś. A ty nic. W dupce. Nie no, dawaj, chodź. Bo musimy mieć co budować. A ten gościu do nas...
Wiem, idę.
A ten gościu do nas idzie. Ej, on... Co on odwala? Jakby...
Dobra, nieważne, chodź.
Czy on w ogóle myśli? Ej, idziemy do niego? O kurde, ale mają obudowę.
A mają?
Obudowę mają morscy.
Kurde, czerwoni zebrali. Co to jest? Ale my zrobimy z opsy tak. My taką zrobimy, ale z opsa.
Nie no, aż taką wielką to nie.
Nie, no do limitu, chłopie.
Weź tu widzów nie oszukuj, aż takiej wielkiej nie zrobimy.
Teraz ja właśnie ja ci mówię, że ja będę do końca gry walczył, żeby ta obudowa istniała.
Ale aż taka? O, czerwony. Elo, czerwony.
Siema, Polu.
To nie jest polu, stary.
To jest nędzna podróba Pola.
No właśnie, to jest tylko skin.
Lecimy.
Weź się nie nabieraj. To są tylko małe dziewczynki. Ej, no czerwony!
Ale strefuje dobrze. Jak on dobrze strefuje, mamy lipę.
Proszę, nie, dwa serca miał. Kurde, zginąłem.
Lipę mamy, stary, bo on mega dobrze strefuje.
Ale my emeraldy, nie mamy emeraldów żadnych. Stary, my nie mamy...
A masz, zaraz masz tam się.
My nie mamy żadnych emeraldów.
Ale mamy czas, stary, na razie się po prostu wystakujmy.
Na razie to spróbujmy nie stracić wyrka.
Dobra, ja nam robię prota 2, żebyśmy czuli się trochę bezpieczniej.
Ale mamy już proto jedynkę.
Prota 2 nam zrobię.
Ej, morski do nas idzie.
I teraz dawaj we dwóch rush na Emerald, zaraz we dwóch raszujemy.
Morski do nas idzie.
Dać ci fireballa? Mam dwa.
W dół. No rzuć w niego, rzuć w niego, rzuć, rzuć.
Miałem dwa refy. Miałem dwa refy.
A to weź daj firebolla, jumpujemy się do niego.
Ja mam jednego tylko, bo miałem dwa refy. Proszę pani,
Wytłumaczcie mi, widzowie, jakim cudem on pomylił refila z fireballem? Przecież to wygląda zupełnie inaczej.
go tam ja lecę. Stary, czerwoni są za mocni. Więc nie mam, dobra, to jest G, my nic nie zrobimy.
Się boję, że on ma firebolla, więc trzeba...
Już by w ciebie rzucił, już by w ciebie rzucił, ale to jest G, stary. Niektóre teamy są za bardzo wystakowane w porównaniu do nas.
Robimy genę pierwszy, to jest nasz... To jest nasz jedyny ratunek, żeby z generatora mieć te itemy.
A jednak miał fireballa. Tylko czekał
A, on tam nie wiem, by cię zrzucił.
aż wysoko tego, aż wysoko wejdzie.
Stary, on tu się cały czas tutaj musimy... On nam progres uniemożliwia. O kurde, bym nie zabił, ale... SS. Robimy upgrade generator. Bo to gówno zniszczyło tak naprawdę jego strzał mega mocny. Siema stary, ja mam lepszy item od ciebie. Stary, teraz...
Idziemy do niego.
Ja lecę się...
Idziemy do niego.
O kurde, Technoblade.
<gasps> O kurde, Technoblade umarł. <laughs> Co my teraz zrobimy?
Ja biorę tego bez seta, ja biorę tego bez seta, ja go zabiję. Ja go zabiję. Mam z niego chyba wszystkie. Mam 11 emeraldów!
<gasps> To pierwszy obsydian. Ej, morski, morski na mnie! Morski na mnie!
Zabij go, błagam cię.
Morski na mnie, mówię ci! Straciłem wszystko.
Ja go zabiłem na szczęście, bo już miał loła. Ale zabił się fireballem tak naprawdę.
Straciłem. Wszystko straciłem.
I ja nie wiem, czy najpierw nie zainwestować jednak w seta.
Ja to bym najpierw zainwestował w to, żeby zniszczyć morskich.
Ja lecę, mam wywalone. Lecę tobie kupić seta jeszcze, żebyśmy byli lepsi.
A nie pomożesz mi zniszczyć morskich?
Ja jestem pacyficzny. Ale serio, niech oni sami się sobą zajmują, bo teraz jakby nam morski odpuścił, bo już zginął.
Ha.
Teraz jakby mu się już nie chce chyba.
Oj, no nie wiem. Ja bym poszedł tam szczerze.
Ja bym na razie go tak szczerze zostawił. Żyje jeszcze dużo osób.
Czy ja właśnie zmarnowałem?
Jakby nie, że tylko jeden team, to on na nas sfokusuje, a póki jest dużo teamów, to mamy taki trochę lajcik.
No nie, bo właśnie on najszybszą drogę ma do nas i znowu do nas idzie.
A zrobić seta Diax?
No jakbyś mógł. Weź diamenty od razu, weź diaksy od razu.
To chyba musimy. Ja uciekam.
4 diamenty tu są.
Okej, to zaraz wezmę.
Dobra, już przychodzę ci dam je.
A mamy 13, to masz 13 emeraldów, nawet możesz sobie mieczyk kupić, bo będziesz miał full wypas.
Masz. Czekaj, co można kupić? Mogę kupić prota? Mogę kupić prota.
To teraz już generator chyba inwestujemy na start.
Dobra, a ty masz seta diaksowego i miecz?
Mam.
A miecz też? Ja nie...
Miecz mam żelak, miecz mam żelak.
No, lepiej nie kupować miecza, bo zginiesz jeszcze z nim.
Jak będziemy mieli geny, to już nie będzie żaden problem z tym.
No właśnie dlatego generator się opłaca. Ja ulepszyłem teraz prota, tak żebyśmy się czuli troszeczkę pewniej. Ale tak to generator by się przydał.
Idę zabić tego Technoblade'a podróba. On miał seta. Powiedz, że to do mnie pójdzie, bo ja... Nie, to... Ha! <laughs> A to inny go zabił, kurde, myślałem, że to ja będę miał tego killa. Ja bo do nas już morski idzie, ale morski ma 3 razy gorsze przedmioty. Morski ma gorsze eko od nas.
Oj! I teraz spamuję fireballę. Ej, sprint mi nie działa! Sprint mi nie działał, stary. Jakoś sprint mi nie zadziałał. Mam 5 fireballi, 6 TNT. Jak to tam u nich wygląda? Z tą obudową. Jak ona bardzo dobra jest.
A ja mam to w dupie.
Ona jest tam...
Okej.
Ona ma endstone'a tylko. Dawaj czerwony, czerwony dajesz! Czerwony, bierz ich! A. Czerwony, ale z ciebie bot. Haste? Trzeba zdominować tych morskich w końcu.
Teraz ISG.
Dajesz czerwony! Dajesz czerwony, dajesz, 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 rzucam TNT czerwony! Dawaj! On nie ma już wyrka. Technoblade! Ej, czemu ten Technoblade? Ej, ten... O kurde, co ja zrobiłem? Dobra, ale morski nie ma wyrka i nie ma jednego z morskich. Dobra. Najważniejsze, że jest dobrze. Dobra. Najważniejsze, że jest dobrze. Co ja gadam w ogóle? Co ja? Masz jakiś pierwszy obsydian?
Już jest, ja ulepszona drogę do bazy.
A, dobra. To diamenty jeszcze.
Jeżeli też powstanie taka droga, to uwierz mi, to się mega będą chcieli zabić, to taka jakby osłonka to będzie.
A, to ja jeszcze bym dodał jedną rzecz ze szkła. Wiesz?
Jaką?
Kupiłem 44 szkła. O, właśnie to ze szkła, co dodajesz teraz.
A to dawaj teraz robimy ten generator już lepszy, żeby nam zrobiły.
Wiem, właśnie tak chciałem generator teraz zainwestować. Teraz inwestujemy w generator wszystko. Dobra, to złotko, tu to, tu to i czekaj, ulepszenia. Generator. Masz jednego diamenta? Dobra, są diamenty w tym.
Ja zbierałem, ludzik stary, ja zbierałem.
Stary generator poziomu trzeciego już jest.
Teraz zaczyna się dopiero prawdziwy horror dla nich, wiesz czemu?
Bo mamy emeraldy.
Nie, ale to dopiero początek tego, co my zrobimy. Zaraz możemy zrobić multi, zaraz po prostu kupimy TNT, tylko po to, żeby zrobić obudowę, żeby zrobić więcej obsa.
Jeszcze... No, ej no. Ej, właśnie, bo nas już będzie stać na dużo obsydianu. Teraz zbieram diamenty, więcej zbieraj, tak żeby... Musimy zrobić sobie dojście do kolejnych diamentów.
Ja mam pomysł, żeby coś jeszcze zrobić? Takie samo dojście, tylko że na emeraldy.
Nie, aż tak to nie, bo wszyscy będą mieli dojście do nas. <clears throat> Chodź, pomóż mi kup więcej szkła i chodź mi pomóż tutaj.
To jest fakt.
O kurde, tego dropi.
Kup więcej szkła i chodź mi tu pomóż.
A do czego chcesz dojście zrobić?
No do drugich diamentów.
Poczekaj teraz chwilę.
Kupimy se prota 4.
Robimy oczyszczanie tego. Oczyszczanie tej obudowy.
Nie no, serio, musieli mnie teraz strzelić, jak już byłem dosłownie ostatni klocek. Ej, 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 biały do nas, biały do nas. Biały do nas.
To niech się przypatrzy, co tu się dzieje.
W dupkę. Ja widzę, co tu się dzieje, więc to...
Stary, my już nie musimy się rozstać, bo już każdy wie, sobie robimy.
Dobra, szkło kupimy. Nie, więcej szkła.
Ile mamy staków itemów? To jest takie crazy.
Kupiłem Zbyszka. Siema, Zbyszek.
Jeszcze zaraz bazę sobie zrobimy w Minecraft.
Dużo życia masz, Zbyszek, że tak powiem. Ta, zróbmy sobie bazę z obsydianu. Widzowie.
I tak się boję, że nas wydać. Ej, dosłownie żyje teraz tylko... Teraz żyje tylko biały. Widzisz? Bo się same wyeliminują.
No właśnie źle, jak się wyeliminują już. Bo wtedy...
To ma cheaty.
Właśnie, bo teraz to my gra na czas jest teraz.
Stary, on ma cheaty, on mnie zabił, on ma cheaty, on na cheatach, bo on jakby strefuje tak jakby dziwnie, że jakby mu... No jakby tak jakby... On jakby się rozcina, jakby on gra i nagle jakby dostaje takiego laga, ale jakby ja mam internet dobry, to jakby on ma chyba takie cheaty, że wiesz, jakby, tak jakby mi go tnie. Bo ja ogólnie mam dobrego, więc to chyba jest jakby takie trochę nieuczciwe.
A może po prostu przeceniasz swój internet.
Dobra, chodź lecimy. Popie, ja mam, jak sobie teraz patrzę, mam 40 pingu, ale to... Kiedyś miałem na Craftcube 7, teraz mam 40.
Ja tam mam 120 FPS-ów, to jest nieźle.
Ale FPS i ping to są dwie różne rzeczy.
No wiem, ping to jest źle, jak jest dużo, a FPS to jest dobrze, jak jest dużo. <laughs>
Ale ping jest trochę ważniejszy akurat od FPS-ów.
No wiem, ale to jakby...
Ale dziwne, że jakby... Jak trochę to dziwne bym powiedział, że jakby mam 40 pingu, skoro kiedyś na Craftcube jak miałem dupy, do dupy, no to miałem z 30. Tam Menda już mnie goni. A ja 6 raptem zebrałem. Ej, to trzeba zrobić prota czwórkę i ten.
No wiem, ale mamy Prota 3 już. Więc potrzeba... Ale najpierw generator, najpierw generator.
Następny generator. Mamy 20.
No to kup generator. Ja zrobiłem tego, tunel do różowych i od różowych robię nam kolejny tunel do diamenty.
Chłopie, my normalnie chyba wygraliśmy program Milionerzy.
Aha, to fajnie. Fajnie, fajnie wygraliśmy.
A!
Mówiłem, że...
Oficjalnie rekord zostaje unieważniony, ponieważ mieliśmy tylko dwie warstwy.
Mówiłem, że ty zapeszasz. Mówiłem, że ty zapeszasz i co?
I gówno.
Zawsze wierz w słowa Wojtka. Dobra. Kurde, szkła mi brakuje. Uważaj, na niewidce jest.
Trefuj go, nam gówno może zrobić.
U, TNT, blok. Nie mam bloku. <laughs> Prawie zginąłem, ale prawie to duża różnica. Szkło.
Adi, błagam cię, no mordo. Ja wiem, co sobie kupię, coś mega mocne.
Co ty gadasz? Co na voice czacie do niego próbujesz mówić?
Nie, ja sobie kupię coś mega mocnego.
A on ma w ogóle tego? Voice chata? Nie. Nie wiem.
Nie wiem.
I don't know.
Ej, prota czwórkę byśmy mogli zrobić.
No właśnie, ale zróbmy chociaż obudowę.
Takie mądre.
Chociaż nie mamy łóżka, to dokończmy obudowę.
Zginął! Proszę, perła! Zginąłem, ja zginąłem.
Serio? Akurat jak <laughs> powiedziałem, żebyśmy skończyli obudowę.
Tak, knoknął mnie TNT swoim, a ja chciałem jeszcze perłę tykać, ale nie zdążyłem. Ja, to masz przegraną sytuację, bo on ma chyba prota czwórkę nawet.
Aha, ja jestem w ogóle...
To będzie druga próba raczej. Ja zaraz wracam.
Czekaj, ja przez przypadek wszedłem do jego bazy jakby. Czemu wypadł poza świat teraz? Proszę, nie, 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 nie. Masz drewniany miecz, masz słabszy miecz ode mnie. No jak? Ej, jak? Jak on mnie drewnianym mieczem Ej, on miał chyba prota 4 w ogóle. Co on napisał? GGLL Oro. Drewniany miecz XD. Wow, ale on jest dobry. Wow. Dobra, kolejna runda.
Chyba liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, posuń się. 5, 6, 7, 8, 9, 10 i możemy tu i tu tylko postawić.
Aha, nie, to czekaj, to ja nie wiem.
Jeszcze...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu nam zabrakło obsydianu, czyli 8 emeraldów.
Już zostawiam.
No dobra, jest.
Mamy dwa dodatkowe.
Obuduję szkłem, żeby nam obsydian nie wybuchł.
Ale po co chcesz sobie brudzić obsydian?
No właśnie, jakby.
Dlaczego chcesz brudzić obsydian?
Jeszcze, bo ogólnie nie powiedzieć, że celem odcinka jest zbudowanie czegoś ogromnego, a nie tylko pobicie rekordu. To zaraz ci powiem dokładnie, co zrobić. Stare powiększenie jak największej obsydianowej obudowy. No dokładnie, ale ja chcę do tego zrobić coś jeszcze. Oprócz zmierzenia tego rekordu chcę zrobić coś jeszcze, nie wnikaj. Zmiażdżenia, żeby zmiażdżyć rekord, to byś musiał z 10 zrobić, żeby był zmiażdżony. Z 10-warstwową, a nie da się takiej nawet. Uwierz mi, ja nie mam teraz pomysł, co mogę zrobić. Nie, ja zginąłem z 13 diamentami! Żartuję teraz.
Od razu 6 na 2. Robimy test, ile jest warstw. Ja w tym, że chyba tam nawet są 4, a nie 3. Jakby mam wrażenie, że budowaliśmy 3, a są 4, to bo zobacz, jakie to jest wielkie.
Zaraz sprawdzimy.
Ja pierdolę.
Zaraz zbuduję i sprawdzimy, ile jest. Dobra, mamy łóżko, to raz, dwa, trzy warstwowe jest. Jeden emerald.
Ja już niszczę tą... Ja już tą zafadoną obudowę niszczę.
Jeden emerald. Mam! Dobra, widzowie, pobijamy rekord.
Stawiaj pan, będzie rekord.
Dobra. Żeby teraz...
Ja chcę to zobaczyć. Ale to wygląda już.
To już...
Jak coś ma jak słowo kilowy, to się nic nie stanie, jak coś schrzanisz.
Ale to się zlewa strasznie.
To już się zlewa, bo to jak to ma wyglądać niby?
Każdy obsydian ma być inny.
No dokładnie, ty byś tak zawsze chciał.
Czekaj, ja mam jakąś inną matematykę. 12 obsa mi zostało.
A ile miałeś? 60. To 50, 48 wydałeś. Jak mówiłem, 48 było potrzebne. Widzowie, mamy rekord świata.
Jaki świata?
Znaczy rekord Polski.
Dobra, czekaj. Sprawdzam raz, dwa, trzy. Czekaj, trzeba obliczę kolejną warstwę. Kolejną całą warstwę, ale tym razem dobrze.
Tego typu.
Będę się budował gliną, bo mnie stać. Jestem bogaty.
Tak, chyba cię sracza nie stać.
Ale pobiliśmy rekord Polski, stary.
No Polski już pobity.
Tylko czy pobijemy świata?
Ja zbieram, weź mnie nie zbieraj, bo nie tylko Michał zrobił.
A byłeś tam te dwa już zbierz, to miało równiutko.
Ja sobie skaczę. No dobra, zbiorę, zbiorę. Już zbieram, spokojnie.
No pyk, to pyk.
Już lecę zebrać.
Masz, masz, masz? Masz wszystko?
Nie zebrałem nic.
Chodź, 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 chodź.
Ale ja nic nie zebrałem.
To dostarcz to wszystko do bazy. 18.
To mało jakoś.
Zamknij się. Dopiero zacząłem zbieranie. Zbieram wszystko, co jest na tym generator. Czemu mi sprint nie działa? Działa. Lecimy. Widzę, że już trochę zaśmiecasz środek ogólnie.
O nie! Ej, jakby ktoś jeszcze... Najgorzej jakbyśmy kupili jeszcze, wiesz co?
Co? Trapy.
Powolne kopanie komuś.
Ja już kupiłem powolne kopanie.
Nie. O nie!
<laughs> Oni nas nienawidzą.
Stary chłopak traci, nie? Chyba że dziewczyna będzie kopać. To wtedy
Co chłopak traci?
traci życie. No nie zdąży rozkopać za nie, jakby... No, jak ma powolne kopanie?
A dziewczyna nie traci? Co masz za logikę? Bo tak trochę mój mózg nie rozumie teraz.
Nie, chodziło mi o to, że powiedziałem, że chłopak traci, ale pomyślałem, że też dziewczyny też mogą kopać, żeby być na serwerze. Znaczy nie wiem, może gruje z dziewczyną. Skąd mam to wiedzieć?
Stary, bo my mamy problem.
Jaki problem?
Łóżka zniszczone <laughs> 2 minuty. Może świata też, skąd wiesz?
Myślisz, że rekord Polski to byłby rekord świata? Jeżeli już, to możemy być na rekordzie świata, ale nie pobić.
Tylko Polacy są tak dziwni, żeby takie rzeczy robić, to myślę, że tak.
Uważasz, że twój kraj jest dziwny, szmato?
Nie, nie, polscy youtuberzy są dziwni czasami.
Ty też jesteś polskim youtuberem.
Nie, bo ty jesteś.
Ty to...
Ja tu tylko sprzątam. O kurde, zginąłem.
Czemu nasz smok nas zaatakował?
Nie wiem. Stary, mnie podkopali.
Nie, smok cię podkopał. Ale czemu nasz smok zaatakował nas, a nie bialutkich?
No. Ja nie mogę.
Dobra, widzowie, chociaż pobiliśmy rekord Polski.
GG.
Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek, więc... Ja to mogę w ogóle wstawić do filmu? Jakby tego... Tak więc udało nam się. Ale następny film będzie od was, widzowie. Wymyślcie nam challenge i napiszcie go w komentarzu.